Wydruk na serwisie, wystarczy wydruk za dzień odbioru z adnotacją, od kiedy do kiedy auto u nich było, czy muszę za każdy dzień wydrukować?
Jeden. Jeden wydruk robimy, szanowni państwo. Serwis ma prawo wykonać no, taką jazdę, jazdę próbną, tak? Pojazd może być przemieszczany na placu, wystawiany, wjeżdżany do, wjeżdża się nim do hangaru, na kanał i tak dalej, więc kilometry, <clears throat> kilometry jakieś będą. Dlatego odprowadzając pojazd na serwis, wyjmujecie kartę. Fajnie by było, jakbyście sobie gdzieś w zeszycie, w kalendarzu zanotowali stan licznika. Odbierając, wsiadacie do kabiny, patrzycie, aha, siedemnaście kilometrów różnicy. Robicie wydruk i opisujecie, że w dniach od tam powiedzmy dwudziestego pierwszego do dwudziestego czwartego sierpnia e, pojazd przebywał na warsztacie, e, no i te kilometry, które tam były przejechane, będą e, na, obciążały warsztat, a nie firmę transportową, tak? Fajnie by było jeszcze, gdyby w warsztacie z tym wydrukiem podejść, żeby oni tam postawili pieczątkę, co by nie było wątpliwości. Chociaż można się też bronić w inny sposób, ale wtedy już się trzeba bronić. Jeżeli nie mamy tego wydruku, to na pewno pojawi się faktura za tą naprawę. Inspekcja Transportu Drogowego, jak zobaczy, że faktura jest za ten okres, znaczy tam okresu nie będzie, ale powiedzmy odebrałem dwudziestego czwartego sierpnia samochód, faktura była wystawiona tego dwudziestego czwartego, to znaczy, że ten samochód przebywał po prostu na serwisie i te brakujące kilometry będą obciążały serwis, a nie, a nie przedsiębiorcę. Ale to już trzeba się wtedy gimnastykować, e, księgowej głowę zawracać, pani Krysiu, czy tam pani Wandziu, pani wygrzebie tam te, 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 te.